Na początku jest idea. Z niej, niczym z ziarna, kiełkuje i wyrasta Twoja firma. Jednak dobra idea szybko się rozmnaża. Dlatego potrzebujesz większej siły, by się wybić. Osiągniesz to, poszerzając swoje kontakty i gałęzie usług z Hub Clubem. Dlaczego warto? Bo HubClub jest bramą na świat i otwiera nowe rynki zbytu. Śląski Klaster I C T i Multimediów HubClub tworzy środowisko, które łączy potencjał gospodarczy, społeczny oraz naukowy tkwiący w przedsiębiorstwach, uczelniach, organizacjach, samorządach, generując rozwój w środowisku samego klastra, jak i rozwój w środowisku zewnętrznym poprzez transfer wiedzy między środowiskiem akademickim, sektorem publicznym, medycznym i biznesowym oraz propagowanie rozwoju przedsiębiorstw w globalnej branży I T dzięki innowacyjnym konferencjom z cyklu I C T and Multimedia Event. Wydarzenie I C T and Multimedia Event. Innowacyjne rozwiązania w usługach publicznych zgromadziło ponad sto dwadzieścia osób, w tym prezydentów, burmistrzów, sekretarzy gmin i powiatów województwa śląskiego oraz prezesów i dyrektorów jednostek świadczących usługi publiczne. Kilkudziesięciu członków klastra HubClub w panelach tematycznych zaprezentowało innowacyjne rozwiązania I C T i multimedialne dla sektora publicznego z zakresu zarządzania, komunikacji, edukacji oraz promocji. Innowacyjność i bogata oferta przedsiębiorstw spotkała się z dużym zainteresowaniem. Dzięki tego typu spotkaniom członkowie klastra mają dostęp do kadry naukowej renomowanych uczelni z województwa śląskiego, z którymi mogą budować innowacyjne projekty. Z kolei tematem przewodnim I C T and Multimedia Event, nowoczesne rozwiązania dla medycyny, było zastosowanie technologii I C T w sektorze medycznym. Odbiorcami przedsięwzięcia byli przedstawiciele najwyższego szczebla publicznych i niepublicznych jednostek medycznych z województwa śląskiego, przedstawiciele firm farmaceutycznych, lokalne i regionalne władze samorządowe, prezesi spółek publicznych oraz firmy zainteresowane oferowanymi w branży I C T produktami i usługami. Budowanie i wzmacnianie siatki kontaktów dzięki organizowanym przynajmniej raz w miesiącu śniadaniom biznesowym. Podczas nich członkowie klastra przedstawiają swoją firmę, nawiązują nowe kontakty, wymieniają rekomendacje, informują, czego potrzebują w aktualnym czasie. Członkowie klastra mają również możliwość rozwoju kontaktów międzynarodowych w ramach podpisanego porozumienia z klastrami z branży I C T na świecie Business Roaming Agreement, w tym do największego klastra I C T w Europie, Klaster pięćdziesiąt pięć ze Szwecji, który jest naszym partnerem i patronem.
Organizowanie wspólnych działań promocyjnych i budowanie marki śląskich przedsiębiorców na targach i wystawach branżowych, krajowych, jak i zagranicznych. Przedsiębiorcy, którzy są członkami Śląskiego Klastra Multimedialnego, mieli okazję znaleźć się w samym sercu cyfrowego świata podczas najważniejszej ogólnoświatowej imprezy wystawienniczej branży I C T, targów CeBIT w Hanowerze. Na targach I T Japan Week w Japonii czy Futurecom w Brazylii oraz międzynarodowej konferencji w Kopenhadze poświęconej rynkowi elektronicznej komunikacji. Przedsiębiorcy przedstawili również swoje produkty i usługi przedstawicielom samorządów terytorialnych podczas wystawy Expo Silesia. Ponadto członkowie klastra mogą brać udział w międzynarodowych imprezach typu matchmaking, jak na przykład Brokerage Event w Szwecji, i zaprezentować swój produkt przed światowymi liderami I T i multimediów. Dbałość o rozwój i konkurencyjność śląskich przedsiębiorców dzięki szkoleniom i warsztatom. Szkolenia prowadzone są przez wykwalifikowanych i renomowanych trenerów. Stanowią odpowiedź na najbardziej aktualne potrzeby firm. Ponadto członkowie klastra mają zapewnione bezpłatne doradztwo w zakresie pozyskiwania funduszy Unii Europejskiej na rozwój swoich przedsiębiorstw. Bądź bardziej widoczny i korzystniej postrzegany przez pryzmat potencjału wszystkich firm i uczelni działających w klastrze. Sam możesz wiele. Z klastrem możesz wszystko.